Witam wszystkich na kanale matspot w pierwszym odcinku cyklu Niezbędnik Maturzysty. Jest to cykl, w którym będziemy powtarzać wszystkie najważniejsze rzeczy, które są potrzebne do zdania matury. Będziemy to robić wszystko głównie na podstawie zadań z ostatnich pięciu lat z matury. I to wcale nie jest tak, że to, co już na maturze było, to już teraz tego nie będzie, bo jak sami zauważycie, co roku te zadania są albo identyczne, albo bardzo podobne do siebie. Dlatego warto przerobić sobie te zadania, które były wcześniej na maturze. Tematem pierwszego odcinka będą logarytmy. Zadanie czwarte. Liczba dwa logarytmy przy podstawie pięć z dziesięciu minus logarytm przy podstawie pięć z czterech jest równa i musimy wybrać którąś z czterech opcji. No to bierzemy nasze działanie. No i tutaj jest fajnie, bo podstawy logarytmu tutaj i tutaj są takie same, więc to już jest dobrze. Pierwszym problemem jest ta dwójka z przodu, ale ta dwójka z przodu to będzie działać tak. Ta dwójka stąd, ona nam się przenosi. Ta cała reszta logarytmu się na razie nie zmienia, czyli mamy logarytm przy podstawie pięć z dziesięciu, a ta dwójka, która była tutaj z przodu przed logarytmem, ona sobie może wskoczyć do potęgi do tej liczby dziesięć. Czyli tutaj nam się zrobi dziesięć do potęgi drugiej. Czyli dwójka stąd przeskakuje tu. Reszta bez zmian. No i tą dziesiątkę teraz sobie spotęgujemy. Czyli będzie logarytm przy podstawie pięć z dziesięć do potęgi drugiej, no to jest sto, minus logarytm przy podstawie pięć z czterech. I teraz już nie mamy tej liczby z przodu, to był pierwszy problem, który żeśmy rozwiązali. Teraz jest odejmowanie logarytmów. Te logarytmy mają te same podstawy, więc w wyniku też będzie logarytm o tej samej podstawie pięć. A z tymi liczbami, z tą liczbą sto i z liczbą cztery robimy takie coś. Tutaj będzie dzielenie. Jeżeli odejmujemy logarytmy, to liczby logarytmowane się dzieli. Czyli tutaj trzeba liczbę sto podzielić przez liczbę cztery. A sto dzielone przez cztery to jest dwadzieścia pięć. Czyli zostaje nam już jeden logarytm i ten logarytm sobie policzymy, bo tak, liczbę pięć trzeba by było podnieść do jakiejś potęgi, żeby wyszedł wynik dwadzieścia pięć. I do tego pasuje liczba dwa, no bo pięć podniesione do potęgi drugiej daje nam wynik dwadzieścia pięć. Ta liczba podniesiona do tej potęgi daje taki wynik, zatem wynikiem z tego logarytmu i z całego działania jest liczba dwa, czyli poprawną odpowiedzią jest odpowiedź A. Zadanie drugie. Liczba logarytm przy podstawie pierwiastek z dwa z liczby dwa pierwiastki z dwóch jest równa. Żeby wskazać właściwą odpowiedź, to musimy ten przykład obliczyć. Ten logarytm damy sobie, że on jest równy x-owi, a to nam będzie oznaczało, że teraz ta liczba z dołu, czyli pierwiastek z dwa, jak się go podniesie do tej potęgi x, to z tego się otrzymuje ten wynik tutaj.
A teraz nam się przyda powtórzenie z potęg, ale bardzo krótkie powtórzenie. Tutaj musimy wiedzieć, że pierwiastek z dwóch to jest inaczej dwa do potęgi jedna druga. Jeżeli to już żeśmy przypomnieli, to tutaj wszędzie, gdzie jest pierwiastek z dwóch, wstawimy sobie dwa do potęgi jedna druga. Czyli tutaj w nawiasie będziemy mieć dwa do potęgi jedna druga, to jest zamiast tego pierwiastka i jeszcze do potęgi x, to się będzie równać dwa razy dwa do potęgi jedna druga, bo tutaj pierwiastek ponownie zamieniamy na dwa do potęgi jedna druga. Tutaj, zgodnie z własnościami potęg, możemy sobie teraz wymnożyć te wykładniki. Będzie dwa do potęgi, a jedna druga pomnożone razy x to jest jedna druga x. Po tej stronie te potęgi też możemy ze sobą wymnożyć. Dwie całe to jest inaczej dwa do potęgi pierwszej. Mamy dwa do potęgi pierwszej razy dwa do potęgi jedna druga, to z tego wychodzi dwa do potęgi, a tutaj wykładniki musimy ze sobą dodać. jeden dodać jedna druga to jest jedna cała i jedna druga. No i jak już nam coś takiego wyszło, to my teraz możemy sobie opuścić te dwójki, a porównać same wykładniki, bo tutaj mamy podstawę dwa, tutaj mamy podstawę dwa, więc teraz działamy na samych wykładnikach. A to oznacza, że jedna druga x to będzie tyle samo, co jedna cała i jedna druga. Żebyśmy mogli z tego wyliczyć x, to teraz obydwie strony równości musimy sobie podzielić przez jedną drugą. To dzielenie przez jedną drugą spowoduje, że tutaj będziemy mieć już samego x, a po tej stronie będziemy mieć jedna cała i jedna druga podzielone przez jedną drugą, ponieważ tutaj w pamięci nie umiemy tego podzielić. Żeby to podzielić, tutaj trzeba sobie tą liczbę mieszaną zamienić na ułamek niewłaściwy, to jest trzy drugie. I już nie będziemy dzielić, tylko sobie pomnożymy przez odwrotność tej liczby, czyli razy dwie pierwsze. No i tutaj nam się skraca, dwójka z dwójką nam się skracają, tu jest jeden i tu jest jeden. Zatem z tego wychodzi nam trzy razy jeden to jest trzy, a na dole są dwie jedynki do pomnożenia, to jest jeden. X jest równy po prostu trzy. To znaczy, że poprawną odpowiedzią w naszym zadaniu to będzie odpowiedź D. Zadanie trzecie. Liczba dwa logarytmy przy podstawie dwa z trzech odjąć dwa logarytmy przy podstawie dwa z pięciu jest równa. No i cztery logarytmy do wyboru. Żeby wybrać właściwy, no to bierzemy nasze działanie i obliczamy. Co my tutaj możemy obliczyć? Najpierw skorzystamy z własności takiej, że jak jest liczba przed logarytmem, to dwójka, to tą dwójkę stąd możemy zabrać i przerzucić ją możemy do potęgi liczby trzy. Tutaj już z przodu tej dwójki nie będzie, dwójka będzie teraz tutaj, trzy do drugiej. Stąd dwójka przeniosła się tu. To samo możemy zrobić w tym miejscu, też jest dwójka z przodu, więc ją przerzucamy tutaj do potęgi liczby pięć.
Stąd dwójka wędruje sobie w to miejsce. No i co? Teraz sobie możemy tutaj spotęgować trzy do potęgi drugiej. Logarytm przy podstawie dwa się nie zmienia, a trzy do drugiej to jest dziewięć. I tutaj tak samo pięć do potęgi drugiej możemy wyliczyć, to jest dwadzieścia pięć. No i teraz już mamy dwa logarytmy, które odejmujemy. Logarytmy mają tą samą podstawę dwa, to znaczy, że zapisujemy ten logarytm przy podstawie dwa, a tą liczbę i tą liczbę możemy ze sobą podzielić, ponieważ tutaj jest odejmowanie i to dzielenie zapisujemy na kresce ułamkowej, czyli wychodzi logarytm przy podstawie dwa z dziewięć podzielone przez dwadzieścia pięć. W takim razie poprawną odpowiedzią jest odpowiedź A. Zadanie pierwsze. Liczba dwa logarytmy przy podstawie trzy z liczby sześć odjąć logarytm przy podstawie trzy z liczby cztery jest równa. Mamy cztery odpowiedzi. Żeby wskazać właściwą, to musimy sobie wziąć to działanie. Mamy je tutaj, no i obliczyć. Najpierw ta liczba z przodu, ta liczba dwa, ją można stąd przenieść do potęgi liczby sześć. Czyli to będzie ten logarytm przy podstawie trzy z liczby sześć, ta dwójka stąd idzie nam do wykładnika liczby sześć, czyli mamy sześć do potęgi drugiej. Drugi logarytm się nie zmienia, z tym się tutaj nic nie da zrobić. Teraz możemy sobie spotęgować tą szóstkę, więc będziemy mieć logarytm przy podstawie trzy z sześć do kwadratu, no to jest trzydzieści sześć. Drugi logarytm bez żadnych zmian. I w takiej sytuacji, gdy mamy odejmowanie logarytmów przy tej samej podstawie trzy w tym wypadku, to działa to tak, że w wyniku też będziemy mieć ten niezmieniony logarytm przy podstawie z trzy, to się nie może zmienić, bo jest tu i tu, a te dwie liczby trzydzieści sześć i cztery w przypadku odejmowania to my je dzielimy. trzydzieści sześć podzielone przez cztery daje nam wynik dziewięć. A taki logarytm to już można policzyć, bo liczba trzy podniesiona do jakiejś potęgi powinna nam dać wynik dziewięć. No to liczbę trzy, jeżeli ją podniesiemy do potęgi drugiej, trzy do potęgi drugiej daje wynik dziewięć. To wszystko pasuje, zatem nasz logarytm to jest równy dwa. I odpowiedzią poprawną będzie w takim razie odpowiedź B. Zadanie pierwsze. Liczba logarytm przy podstawie pierwiastek z dwóch z liczby dwa jest równa. Mamy cztery odpowiedzi. Ja tutaj zaproponuję dwie metody rozwiązania tego przykładu. Pierwszy sposób to zauważamy, że ten logarytm jest równy po prostu dwa. Dlatego, że ten pierwiastek z dołu jak weźmiemy i podniesiemy go do tej potęgi, czyli do drugiej potęgi, to otrzymamy wynik dwa, dlatego że pierwiastek i kwadrat nam się tutaj kasują. I bardzo szybko tym sposobem otrzymujemy wynik i wiemy, że odpowiedzią poprawną będzie dwójka. Gdyby jednak ten szybki sposób nie zadziałał, to jest drugi sposób trochę wolniejszy, ale bardziej klarowny. Bierzemy sobie ten nasz logarytm przy podstawie pierwiastek z dwóch z liczby dwa i przyrównujemy go do x.
Korzystając z własności logarytmów wiemy, że ta liczba z dołu, czyli pierwiastek z dwóch, jak się ją podniesie do tej potęgi, do potęgi x w tym wypadku, to z tego dostaniemy wynik ten tutaj, czyli tą liczbę dwa dostajemy. No i mamy równanie. To równanie musimy tutaj jakoś rozwiązać. Zacząć trzeba od tego, że pierwiastek z dwóch to jest tyle samo co dwa do potęgi pierwszej. Czyli tutaj w miejsce tego pierwiastka możemy wstawić dwa do potęgi jedna druga. To jest zamiast pierwiastka, a za nawiasem jest jeszcze x. To się będzie równać tyle co dwa do potęgi pierwszej, bo dwójka i dwa do potęgi pierwszej to jest to samo. Mamy tutaj potęgowanie potęgi, więc mogę to zamienić na takie coś. dwa do potęgi, a jedną drugą i x muszę pomnożyć, to będzie jedna druga x. To się równa dwa do potęgi pierwszej. No i teraz, skoro mam podstawę potęgi dwa tutaj i tutaj, to te podstawy mogę sobie wyrzucić i zostaną mi same wykładniki, czyli jedna druga x będzie się równać jedynce. No i teraz, żeby obliczyć x, to obydwie strony dzielimy przez jedną drugą. Wyjdzie, że x to się równa jeden podzielone przez jedną drugą. To jest to samo co jeden razy odwrotność tego ułamka to jest dwie pierwsze. Dwie pierwsze to inaczej dwie całe. Zatem jeden razy dwa to jest wynik dwa. Czyli dostajemy, że ten nasz logarytm, ten x jest równy dwa. Czyli dostajemy to samo co w tej metodzie, tak czy inaczej odpowiedzią poprawną jest tutaj odpowiedź A. Ja już dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki na kanale matspot.